Przepraszam Państwa. Ja już tutaj robię porządek. Wiem, że się nie mówi z pełnymi ustami, ale <laughs> z pustym żołądkiem też nie najlepiej. <laughs> Właśnie słychać. <laughs> Tak, proszę Państwa, ale przez cały dzień po prostu nie miałam dzisiaj kiedy zjeść. Człowiek tak biega, tak hapsnie coś tylko po drodze i do roboty zaraz, no. <laughs> No właśnie. Ale cóż, tak, na starość się odpocznie. <laughs> To zupełnie jak w tym dowcipie, nie wiem, znają Państwo, jak wsiada, wsiada staruszek do autobusu, a tam już siedzi młodzieniec i ktoś mówi, no ty młodzieńcze, ustąp staruszkowi. A staruszek na to, a niech sobie posiedzi, na, na starość sobie postoi. <laughs> Nie wiem, to śmieszne na przykład. <laughs> Halo? <clears throat> A pan w ogóle mówi do mnie? Tu do programu pan dzwoni? Sam jesteś stary dowcip. Pasan. <laughs> A właśnie, proszę Państwa, my z pokorą czekamy na, na Państwa telefony, z pokorą czekamy na Państwa krytykę, no chyba że będzie celna. Czego jeszcze, dziadu? <laughs> Nie, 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 panie dyrektorze, dyrektorze. Nie, nie, panie dyrektorze, to nie do pana. <laughs> Nie, kompletna pomyłeczka. <laughs> Tak, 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 już zaczynam, już zaczynam, zupkę odstawiłam, zaczynamy. Tak, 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 tak. Zaczynamy, zapraszam na program. <laughs>
O! Dzień dobry. Można powróżyć?
Dzień dobry. Nie, nie, dziękuję bardzo.
Nie?
Nie.
Borys! Jest tu jeden, co nie chce.
Już chcę.
Borys! Co? Nie, nie chce. No.
Ja, ja już chcę! Panie Borysie, pan nie idzie tutaj, nie potrzeba.
Słyszysz, Borys? Zaraz się, zaraz się, bo Borys z patelni strzeli, będziesz miał. Dobra. <laughs> Borys! Dobra, wróżymy.
Co się stało? Umrę?
Nie, rybę jadłam. Przepraszam. Dobra. Uuu, ale i tak czarno widzę.
No nie, to olej zmieniałem w Warburgu i się nie domyło.
Mhm. Się myj, brudasie, jak idziesz do cyganki.
Uuu, widzę, że ścieżka życia ci się rozdwaja.
Mhm.
Albo zostanie, zostaniesz tu, albo niedługo wyjedziesz do Rumunii.
Do Rumunii wyjadę? No co ty, kobieto, oszalałaś? Oczywiście, że tu zostanę. Ty mi lepiej powiedz, czy będę bogaty.
Tak, w puszki, papiery i szmaty. To na pewno. Czekaj. <clears throat> Uuu, ale widzę, że napiszesz książkę.
<laughs> Jak to? Jak książkę napiszę?
Ta.
Gdzie? O czym?
Poczekaj, czytam. Alfons Kostropaty. Tak się nazywasz?
Dobrze, czytaj jaki tytuł.
Boż. Z Kostropaty wspomnienia z więzienia.
Co? Zaraz, jak to? Ja będę siedział w więzieniu?
No tak, ale co, nie martw się. Będziesz niesłusznie oskarżony.
No, chociaż lepiej. Ale, ale o co?
O ty, ty, dziadu. O gwałt!
No, pani cyganeczko, ale akurat to to się może sprawdzić.
Tak? Nie sądzę. Okaże się, będziesz niesłusznie oskarżony, okaże się, że nie to ty byłeś sprawcą, tylko ofiarą. Czekaj, czekaj. Sprawcą będzie jakiś Borys. Borys, ech.
<laughs>
Dalej zobaczymy dalej. Ale potem szczęście się do ciebie uśmiechnie.
No.
Będziesz miał pod sobą tysiąc ludzi.
No, i to jest wróżba. Pewnie będę prezesem jakiejś firmy, co?
Będziesz kosił trawę na cmentarzu. A, to o to chodziło.
A będę podróżował?
Pokaż.
Zobacz tam.
O, widzę pociągi. Ta, pociągi, widzę pociągi, dużo pociągów.
<laughs> To, to dworzec, nie? No i co, widzisz mnie tam?
Ta.
Co robię?
Ta. Biję się z kolegą o karton do spania. A na koniec wywiozą cię do obozu pracy na Syberię.
Gdzie na Syberię? Za co?
Za krąg polarny. Daj, zobaczę za co. Dlatego, że będziesz protestował przeciwko trzeciej kadencji prezydenta Leppera. Co? No to, kochany, ja zmykam do Rumunii.
Poczekaj, kobieto, idę z tobą.
Dawaj konie!
Ale taki mrozek, co, Romek?
Ale tak, znaczy tak, nogi mi zaszły, wiesz?
Mrozek, co? No, no. A ty wiesz, Romek, że ja słyszałem, że ciepło to się unosi do góry i tam się, proszę ciebie, zbiera?
Tak?
No. I dlatego wlazłem wczoraj na dach, żeby się ogrzać. Ale się ogrzałem, proszę ciebie. Się ogrzałem, aż mi się sopel zrobił u nosa.
Mhm. Wiesz co? Bez obrazy, ale ty masz chyba głowę tylko po to, żeby ci się deszcz nie lał do środka.
Ja to nie rozumiem.
Nie rozumiesz, bo nie pada.
Gdzieś w stronę. <clears throat> No kurde, nie dadzą zjeść. <laughs> Tak, dobrze. O czym w takim razie miałam dzisiaj Państwu powiedzieć w dzisiejszym tygodniku? Mam. Proszę Państwa, otóż od dzisiejszego dnia rozpoczynamy ogólnopolską kampanię <clears throat> zatytułowaną Noś czapkę. Proszę Państwa, tak wygląda moja czapeczka. Czy Państwo zauważyli, że zima trwa, a jadąc przez miasto widzimy całe mnóstwo ludzi nieposiadających czapek na głowach? <laughs> Proszę Państwa, na przystanku stoi sobie jeden z drugim gościem. Głowa, proszę bardzo, goła, łysa, pała. Tutaj, tutaj rozgogolone <laughs> wszystko, no proszę Państwa, jak się komuś spieszy do piachu, proszę bardzo, no. Ale normalnych ludzi stać na noszenie porządnej czapki. <clears throat> Już słyszę głosy, już słyszę głosy, a że to, a że obciachowa czapka, a że go czapka gryzie w głowę. <laughs> Czapka go gryzie w głowę. Po prostu nie do wiary. Albo że w czapce źle wygląda, że się wstydzi. Nie ma. Noś czapkę. Co to, rewia mody czy co? Ja na moment zdejmę do jedzenia sobie. <clears throat> No. Dajcie ten materiał, ten następny.
Cześć, Bogdan.
Cześć, Rysiek. No i Rysiek, mam problem.
Ha, jeden problem to nie problem. No, a co się stało?
Żona ma urodziny.
Uuu, starzeje się. Baby tak mają. No, ale że pamiętałeś?
A wiesz, jaki jest sposób na to, żeby pa- pamiętać, kiedy żona ma urodziny?
Nie.
Raz o nich zapomnieć. I do końca życia pamiętać. No i muszę jej kupić prezent.
Hmm. Hmm. A, a czego takiej w ogóle najbardziej brakuje?
Nie, no rozumu to jej nie kupię.
Słuchaj, to może książkę?
Zwariowałeś? Pomyśli, że jestem złośliwy.
Jak?
I ona mi kupi książkę, ja jej książkę, ona książkę, ja jej książkę. Wpadniemy w jakąś spiralę nienawiści.
Faktycznie, nie bardzo.
No.
Słuchaj, to może książkę, ale kucharską.
Rysiek, nigdy nie dawaj czegoś, co może być użyte przeciwko tobie.
To wiesz co? Perfumy.
Żeby śmierdziało w całym domu?
A pierścionek?
Nie, ja to wolę, jak Irena ma gołe pięści.
Ty.
To kup jej tą bieliznę taką, wiesz, fiku miku, erotyczną.
Każda bielizna jest erotyczna, dopóki ona jej nie założy.
Nie wiem, nie wiem, co ci powiedzieć. A słuchaj, a, a ona to ci tak zazwyczaj w ogóle co kupuje?
No to zależy, co jest w promocji w supermarkecie. Ostatnio dostałem sto kilo żelatyny.
No to ładnie.
No. Ale wiesz co? Ja jej kupię taki talerz, sat satelitę do oglądania sportu.
Jak, to, to ona lu lubi sport?
Nie, ale ja lubię. Ale ona też lubi. Wiesz co, lubi łyżwy oglądać?
Tak?
No. Nawet wiesz co, te łyżwy to niestety przenosi nazwy na nasze życie takie łóżkowe.
Uuu, to wy macie życie jakieś łóżkowe?
Oj, Rysiek, proszę cię. A ciągle chce tylko jazdę dowolną, a ja jej mogę tylko zaproponować krótki program obowiązkowy.
A ja przypominam, że trwa ogólnopolska kampania pod tytułem Noś czapkę. I przypominam, że takie czapki nosili nasi słynni bohaterowie, jak na przykład Kościuszko, Napoleon.
Odwrotnie.
<laughs> Odwrotnie. <laughs> Noś czapkę.
Ale, ale, ale o co chodzi? No ale panie władzo, no jak?
No co? Co jest? Co?
Co jest?
Zakłócanie porządku publicznego.
No, Jak to? To już nie wolno się bałwana ulepić, czy nie wolno?
A wolno, wolno, bałwana wolno. Tylko po co żeście tam od razu za nim radiowóz ulepili?
Tak, i to, i to był numer, i to był numer, panie Mikołaju.
Głupota.
A tam głupota. Proszę państwa, to był taki numer, że normalnie czapki z głów, no. Ale ponieważ prowadzimy akcję czapki na głowy, no to <laughs> nie będziemy państwu już w tych biednych głowinach mieszać, bo to i tak nie wiadomo, człowiek skołowany chodzi, jedni mówią to, drudzy mówią tamto, że nie wiadomo, kogo słuchać i kto ma rację. Jest normalnie.
Proszę pani, ale przynajmniej wiadomo, kto nas, proszę pani, wykupi. Przypadek? Proszę pani, nie przypadek. I wtedy, proszę pani, wszyscy będą mieli rację. Tylko że racje, proszę pani, żywnościowe. Będziemy żebrakami we własnym kraju, proszę pani. I po co były te powstania?
Panie Mikołaju, a wojny?
Proszę pani, po co?
A te rozbiory po co?
Ósmy rozbiór Polski, proszę pani. Tak. A po co się człowiek z karabinem tyle nalatał? Po dworzu?
A konie jeszcze?
Na koniu, z szablą, przed czołgiem, za czołgiem, proszę pani, po co?
I, szab, i szablą. No tak, no głupio, głupio wyszło, no ale panie Mikołaju, nam, nam jakoś tak zawsze głupio wychodziło, no.
No. Bardzo głupio.
A, a gdyby tak może, tak? Nie, tak też głupio, no to tak.
Gdzieś w głębi kraju jest zakład, w którym toczy się nasza historia. Nieważne, co produkuje. Ważne, jak daje sobie radę w trudnych czasach kapitalizmu.
Ja nie mogę z tymi telefonami. Halo. Co? Mhm. Mrównica. No dobra, niech idzie. Proszę.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dobra. Witam, witam.
<laughs> Bo ja przychodzę w takiej sprawie, bo ja niedawno składałem u pana projekt yy, tego nowego samolotu.
To?
Czy pan sobie przypomina?
Tak, no nie, to wspaniały projekt i bardzo interesujący, przejrzałem. Mhm.
Znaczy wie pan, bo ten projekt nie był jeszcze dobrze pokolorowany, wie pan.
Nie, nie, naprawdę to robiło wrażenie, ciekawa, ciekawa, tak, technicznie. Mhm.
Tak? <laughs> A, a, a i co pan o tym w ogóle y, y, myśli?
Wie pan, no ja myślę, że ja to w ogóle przesłałem do ekspertów, oni tam to wszystko badają, więc to jest dobry projekt, to on chyba wejdzie do produkcji nawet. Nawet powiem panu więcej, to będzie hit.
Hit.
Tak, to będzie hit.
Dziękuję.
Także niech pan się nie martwi, od, właśnie przeciwnie, niech pan się cieszy, niech pan wraca do pracy, jakby co, to ja panu dam znać, wszystko gra.
A przepraszam, ale bo mi się wydaje, że ten mój projekt to wystaje z kosza na śmieci.
Yy, to znaczy nie. Znaczy wydaje się panu. Panie Mrównica, panu się wydaje, że to jest kosz na śmieci. To wcale nie jest kosz na śmieci. Właśnie, absolutnie. To może jest podobne, ale to nie jest kosz na śmieci. To jest, panie Mrównica, super tajny pojemnik do moich szczególnej wagi różnych dokumentów.
Ale, a co tam robi ogryzek, papierosy, jakiś resztka budyniu?
<clears throat> Yy, yy, Panie Mrównica, znajdujemy się, wie pan gdzie, w szczególnym miejscu, w zakładzie o szczególnym znaczeniu dla bezpieczeństwa całego kraju. Proszę pana, wróg czyha w każdej chwili, żeby tu się wkraść i proszę pana coś wykraść. A komu przyjdzie do głowy, że pod ogryzkiem leży nasz najcenniejszy dokument?
Nikomu? Czyli to wszystko jest specjalnie.
Tu wszystko jest specjalnie, panie Mrównica, wszystko jest specjalnie. Tu nie ma jednej przypadkowej rzeczy. Myśli pan, że, że ta lampka tu, tu stoi przypadkiem? W życiu skąd? Ona tu stoi specjalnie i nie można ją ruszyć w żadną stronę, bo tutaj w grę, proszę pana, wchodzą centymetry. Centymetry są ważne. Proszę.
Ale czy to jest pana specjalny człowiek do wynoszenia ważnych dokumentów?
Tak. To jest super tajny agent. Ma pan niezwykłe szczęście, że pan go zobaczył w akcji, bo to naprawdę można podziwiać, patrzeć na to godzinami. Proszę pana, ten człowiek specjalnie wyszkolony, on może dwie godziny, co ja mówię godziny, dwa tygodnie nawet spędzić w dżungli, mając tylko ze sobą otwieracz do butelek.
Bez butelek?
Bez niczego. To jest po prostu gość potęga, naprawdę wyszkolony, na to ciężka forsa idzie, panie Mrównicy.
Ja przepraszam, panie dyrektorze, że ja o panu tak źle myślałem.
Nie ma o czym gadać, żeby pan wiedział, jak ja o panu źle myślę, a nie robię z tego żadnej afery.
Wiesz co, Romek? Co się w ogóle wyrabia w tej służbie zdrowia, to ja już nie mam siły, proszę cię, nie mam zdrowia, wiesz co? Wczoraj oglądam telewizor, patrzę, akurat obiad jadłem i normalnie aż mi na gorące włosy dęba stanęły.
Co, ja nie wiem, co tam się dzieje. To, tak obserwuję, tam ciągle przychodzi ktoś nowy. Mówi, że coś zrobi, nie? No i robi, no, robi, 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 nie? A jak odchodzi, to zostawia po sobie narobione.
Umpa, umpa, bum, starara, w jest i gra gitara, idzie żaba, graba żaba.
Idzie baba, Graba baba.
Pewien facet złamał nogę, więc tobołek wziął i kij i wyruszył w długą drogę od szpitalnych drzwi do drzwi.
Od przychodni do przychodni po lekarzach wielu, by wylądować wreszcie w chłodni.
I w alejce cztery dy, umpa, umpa, bum, starara, w dechę jest i gra gitara, idzie żaba, graba żaba,
Idzie baba, graba baba.
Pewien szef z ulicy Brackiej, co roboty miał wciąż mniej, wziął się za weryfikację pracowników.
Byli trzej, wszystkich trzech wykopał za drzwi, za to, że mu robią chłam, aż mu but się wziął, rozleciał.
Chociaż jego uszył sam. Umpa, umpa, bum, starara, w dechę jest i gra gitara, idzie żaba, graba żaba,
Idzie baba, graba baba.
Pewien facet, który nie żył, kiedy poproszono go, żeby poparł podpisikiem jedną listę, odrzekł:
No, przyjemnością, choć nie żyję, to poparcie swoje dam. Zróbcie coś, bo Polska ginie.
Jako trup się na tym znam. Umpa, umpa, bum, starara, w dechę jest i gra gitara, idzie żaba, graba żaba, Umpa, umpa, babada, bada, łubudubudup, babada, bada,
Idzie baba, graba baba. Umpa, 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 umpa.
I tak, proszę Państwa, ten numer kończy dzisiejszy program, ale proszę się nie gniewać, bo za tydzień będzie następny. <laughs> A zobaczymy między innymi relacje z Międzynarodowego Mytyngu Lekkoatletycznego w Sosnowcu. Odbędzie się on bez udziału publiczności, która została zdyskwalifikowana za doping. My jak zwykle liczymy na medal w skoku o tyczce pań oraz w biegu na sto metrów z przeszkodami. Przeszkodą będzie skok o tyczce pań rozgrywany w poprzek biegu na sto metrów. No, proszę Państwa, co robić? Stadiony w Polsce są jakie są. <laughs> Do zobaczenia za tydzień. <laughs> I noście czapki, chłopaki i babki. Woo! <laughs>